Silnik w ogóle działa. Hejcia keczupki, z tej strony Emilka, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj będziemy sobie nagrywać z chrzanem. Możesz się przywitać.
I waszą ukochaną jajeczniczkę nie zapomnijcie.
I tak z jajeczniczką też.
W odcinku pokażę, gdzie jest perła, garniczy i, i jak wykonać te zadanka, jakby ktoś nie wiedział. I no. To
No.
to teraz ja pierwszy parkour taki,
Hej. A na prywatnym czy na otwartym?
nie wiem, prywatny, żeby ten ludziska nie przeszkadzali.
A ty wybierasz czy ja?
Ty możesz.
Okej.
Dzisiaj na odcinku miała być taka, bo prosiła, i, ale jest offline, musiał być offline, więc znowu mi się nie uda, bo będę coś mówić na odcinku, <laughs> a nie.
O nie! Nasz chrzanik się rozłączył. O nie, nie, nie. Chrzan nam się rozłączył. Czemu? Jak tak można się rozłączyć? No ludzie! Wiem, że pewnie ją będziecie słabo słyszeć. Ale to tam. I wiem, że przez chwilunię, dosłownie przez chwilunię, mój parkour był w topce. Wierzycie? Pewnie nie. Yy, me, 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 me. Właśnie go szukam, ale chyba już nie ma. Nie. Nie. Nie ma, ale sobie wejdziemy tak normalnie. I tyle. O, i ten parkour właśnie był w topce. Nie wiem jak, ale był w topce. Poczekajcie, spróbuję się połączyć jeszcze raz z chrzanem i jajecznicą. Aha, dobra, nie chcą odebrać. Pewnie się rozładował. O co kaman? To ja wkliknęłam. Aha, dobra, nie wnikam. Ale pokażę wam, jak łatwo przejść ten parkour. Tylko, o, już zaraz chyba się z nami połączą. Gdzie on jest? Tutaj, tylko napiszmy może... O, już są. Hejka, hejka.
Hejka.
Ten parkour nie do przejścia, jak go można przejść?
Ale który?
Zaproszę cię.
Okej.
Ale ona ma ładnego skina.
Bo to jest nasza no, no to gadamy, czyli nasza LamQa Chan.
Dokładnie.
Ją też sobie zaprosimy.
Nie wiem, skąd wiedziałaś, yy, że gadam o niej, ale okej. A to jest moja poczta z nią X D. A i właśnie chciałam wam też, drodzy widzowie, pokazać, że do tej małpki brakuje mi tylko, tylko pięć biletów.
Tak.
No, jutro już będę miała. A ja to przeszłam, to się da. Napiszmy hejka, nagrywamy. Aha. Poszła sobie, no. Da się to przejść.
Nieprawda.
Da się, ja już to przeszłam, zobacz sobie. Da się to przejść, tylko... Dobra, tam. Da się to przejść, tylko ty o tym nie wiesz. Patrz. Widzisz, prawie było. No i znowu się rozłączyły, no. Jezus Maria. A, i od razu też mówię, że to będzie jeden z ostatnich odcinków. Pewnie, albo nie wiem. Bo ten, no, bo jadę do babci. Teraz właśnie do Chrzana i jajecznicy. <laughs> Jak to brzmi? Ym, normalnie. I ten, no. I ym, potem jadę znowu do babci, ale już o drugiej. Tam będzie... Tam mam swojego kota. I będę musiała też się troszeczkę zaopiekować, więc najpierw do Chrzana i jajecznicy jadę, a potem do mojego kotka Łatki. I chyba tyle. Więc nie narzekajcie, że nie ma, jest taka przerwa. A no i potem od razu jest rok szkolny, więc tak troszeczkę słabiutko. No i tyle. Nagrywam z Oliwką. Opsa. E, o Jezus Maria, no zbagowałam się. La, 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 la. Napiszmy do niej, że teraz ja wybieram. Teraz ja wybieram. Okej. Spoko, hej, ty. E, pozdrawiam cię. To jest Lam, LamQa Chan. Pozdrawiamy cię. Dajmy może dla niej uśmieszka. O Jezus Maria. No spakowało mi się. Halu, halu, halu. No. Teraz moje wejdźmy.
I przejdźmy sobie ten parkour. Zaprośmy ją i naszego chrzana. Opsa, opsa. Tu miał być taki podwójny odcinek, ale nie wiem, czy wyjdzie, bo ciągle się e, rozłączamy. Halo. Opsa. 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 Coś śmieszne. No i chyba nam odcinek nie wyszedł. Ale trudno. Opsa. Ja nie umiem pobić tego rekordu. X D. A weźmy, zaprośmy widzów. W sensie nie wiem, czy to są widzowie, ale po prostu wszystkich zaprośmy. Opsa, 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 opsa. No co śmieszne, gadaj, kobieto. Ale coś śmieszne. X D. Poleciała sobie. Opsa, opsa. A i od razu mówię, że... Aha. I od razu mówię, że spróbuję, nie obiecuję, ale spróbuję zrobić miniaturkę. Albo miniaturkę, albo intro, bo... Bo tak. Bo takie nudne troszeczkę te odcinki bez nich. Ja już dużo razy przeszłam U W. Chodźmy sobie na kolejny odcin- odcinek. Jezus Maria, na kolejny parkour i tyle. Opsa. No i niestety za kilka godzin już mi się V I P kończy. Ech, to za pech. Jak tak V I P może się kończyć? Wszyscy będą mieli V I P, a w sensie jajecznica i chrzan, a ja co nie będę miał. No i też LamQa Chan. Taka biedna ja jestem. Bez V I P-ka. Łe, łe, łe.
Ła.
Muszę zagrać w lotto X D, żeby kasę <laughs> wygrać. U. Pozdrawiam Magda Gessler.
Zjedzmy sobie czekoladki, bo czemu by nie? Eee, ona nadal przychodzi. Gdzie ty jesteś? Kobieto. Eee, chrzan, gdzie ty być? Where are you? O. Napiszmy do niej. Nadal przechodzisz ten parkour. O. W świecie V I P jest. A mieliśmy chyba parkury przechodzić. Hello. Gdzie ty jesteś? Jezus Maria, ile zacków. Chrzanie, my chyba mieliśmy parko, parkury przechodzić. No i pewnie nie usłyszała czy coś takiego. Ja wiem. To czemu tu weszłaś? Weszłaś X D. Jezus Maria, nie. Czemu? Ja nie umiem pisać. O psa. Eee, lelelele, co ja miałam zrobić? No i nie piszę. No dobra, więc sama nagrywam U W. Nie można się z nią czasami dogadać, w sensie można, ale ona czasami mnie nie słucha. W sensie, że jak ja coś piszę, to wtedy nie słucha. Yy, I tyle, dobra, chodźmy sobie na kolejny parkour. Czekajcie, chodźmy na otwarte. Opsa. O.
Jest na prywatnym.
Kurde, ja chcę na otwartym. O. Opsa. Opsa. Yy, yy, yy. Wiem, że miał być live, ale nie udało mi się. U W, U W. Brawo, ja. Ops. No, do licha. Kurde, to był chyba jakiś klucz albo skrót. Chwilę, ja muszę się zawrócić i zobaczyć. Wiem, że znając życie tam nic nie było, ale wolę się upewnić. Nie, nie ma nic.
Chodźmy sobie. Opsa. Opsa. Upsa. Opsa, opsa, opsa. Ulala. A! Jeszcze raz. X D, nie straciłam H P, ale ja nie rozumiem jak. Opsa, opsa. Opsa, opsa. I wiem, że często mówię opsa. Opsa, no. I od razu też mówię, że, że tak jak zawsze na odcinku, że możecie robić dla mnie parkury pod nazwą parku dla... Pfu, pod nazwą dla ketchupa. Trzeba iść? Chyba nie. Po co ja tu wlazłam? Nie rozumiem tego. Może to jest jakiś skrót. Co tu trzeba zrobić? Jestem za głupia. Dobra, wychodzę stąd, jeśli w ogóle nie zginę. No właśnie. Opsa. I opsa. I opsa, i opsa. Jezus Maria. Opsa, opsa, opsa. Opsa, opsa. Opsa. O Jezus Maria. Eee, zginę. No właśnie. Ojejku, serio tutaj? Czemu tak daleko zaszłam? No ludzie. Opsa, i nie straciłam H P. No po prostu brawo ja. Opsa. Opsa. I opsa. Opsa. Opsa, opsa, opsa. Opsa, opsa. Opsa, opsa. Tam nie trzeba iść chyba. Tak, nie trzeba. A jeśli trzeba, to wyjdę z tego parkura, U W.
Ale znając życie tam nic nie będzie. W sensie nic nie ma. Bo sama tam zaglądałam. I wiem, że mówię teraz bezsensownie. Opsa, opsa. Upsa, upsa. O nie. Aaaa! Jezus Maria, jak ja dużo H P straciłam, jakim ja jestem Nubiksem. Zmienię kanał na nazwę Nubix. Nubix Ketchup. Opsa. Ojej! Jakie mam lagi. Aaaa! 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 Nie wiem, czemu się wydzieram jak coś. W sensie krzyczę. U nie. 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 To nieprawda. To nieprawda. Czemu tu muszą... Trzeba szukać klucza, no. O, znowu się dodzwoniły. Ym, mam nadzieję, że teraz będzie ich dobrze słychać, bo pewnie znając życie nie będzie dobrze słychać i tyle. Hej.
Hej. Ale to jest
Weź przestań tak mówić, ja tu jeszcze nagrywam. Opsa.
Ja myślę, że będę od nowa nagrywać, bo mama zepsuła odcinek.
Opsa, opsa. Co, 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 co? Nastix tu jest? Hej, ja jeszcze nagrywam U W. O. No i pozdrawiam LamQa Chan i tyle. Opsa. O nie, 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 ja zginę. Ja zginę. Opsa, opsa. Opsa, opsa.
Ja.
No to już, okładaj, już, raz, dwa.
Ja chyba wiem, kiedy ma iść do kibla, a kiedy nie.
Dobra, dobra, już wiesz.
No i przeszłam. Opsa. Poczta mi się nie chce odpalić. Jak na złość mam lagi.
Ludzie, mam lagi. Nie, nie, nie. Dobra, więc teraz bym...
Wiesz, jak tak powiedziała? Bo Olka tak powiedziała, żebym tak powiedziała dla ciebie.
Ale co?
No, że Olka jest pig.
Aha. Dobra, więc teraz chyba to będzie ostatni parkour na... O, LamQa Chan ma rację. Zostawcie lajka i subika na jej kanale. Ym, I tak jak mówiłam, pozdrawiam cię. I wpadajcie też na jej kanał. Okej. Ym, I tyle. I od razu mówię, że następny odcinek... A pół. Ym, róbcie parkury dla mnie pod nazwą dla ketchupa, to zrobię z tego odcinek. Na razie w ogóle nie ma ym, tych parkurów i mam nadzieję, że niedługo będą. Ym, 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 co ja miałam powiedzieć? A. A. Pozdrawia i przejdźmy sobie... O Jezus Maria. Dobra, przechodzimy ten głupi parkour. W sensie nie głupi, ale spróbujmy go przejść. Opsa, opsa. Chyba można zrobić skróta. A nie, nie można. Aha, tu klucz był, dobra. Um. Opsa, opsa, opsa.
Cześć, Mila.
Cześć, babciu. O. Aha. Opsa. No do licha. Opsa. Opsa.
Mhm.
Która pierwsza?
I ja druga.
Trzeba powtórzyć.
Hmm.
Ale a tym razem to jest takie, że się pięć minut trzyma, tylko może dziesięć to było.
No to ja. No to tylko
Dwa razy czasami.
Tylko ja muszę gdzieś umyć ręce.
Dobrze, zjedz. No trzeba.
Ale co trzeba? Aha. Opsa. Opsa. O, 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 o. Brawo ja.
Jestem Nubix. Zmienię nazwę kanału pod, na nazwę Nubix Ketchup. W sensie z...
Ej, mówią, że tam na wyspie Czaszek w Nexusie jest y, portal do świata syren. I gdzie on niby jest?
Nie ma portalu!
To tak mówiłaś.
Nie ma portalu, jest przejście!
To gdzie to przejście jak tak?
Zaraz ci pokażę. Oła. Ty wylamy, poczekaj na mnie! Jestem Nubix. Ała. Poddaję się. I to by było na tyle w tym jakże cudownym odcinku. Zostawcie łapkę w górę, subujcie kanał, dyncolcie dzwonkiem i bajobongo!